Siema, z tej strony Ptachu i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. No i generalnie w tym odcinku chciałem omówić bardzo ważny temat, czyli mianowicie jaką pompę wybrać w sezonie ósmym Fortnite. Jak odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie o sobie oraz łapce w górę, zapraszam też do mojego Discorda, link do niego macie w opisie. Zachęcam też do wpisywania mojego kodu w sklepie Fortnite P T A C H U. Jeszcze taka jedna sprawa, że możecie pod tym odcinkiem zadawać pytania do Q and A z Ptachem, bo planuję właśnie Q and A jako specjalne tysiąc subów. No już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. No i ten odcinek postaram się podzielić na cztery etapy. Pierwszy etap to będzie wczesny early game, drugi etap to będzie późniejszy early game oraz mid game i trzeci etap to będzie end game. W czwartym po prostu podsumuję całą wiedzę. Jeszcze wam pokażę jedną taką ciekawą informację i powiem wam też swoją opinię na ten temat, w sensie na temat, jaką ja pompę najczęściej wybieram i która jest moja ulubiona w tym sezonie. No więc nie ma co już owijać w bawełnę, <laughs> przechodzimy do tematu. No i pierwszym etapem jest wczesny early game. Ktoś się zapyta pewnie, dlaczego podzieliłem wczesny early game i późniejszy early game, a to dlatego, że we wczesnym early game praktycznie nikt nie ma jeszcze kewa, więc wtedy właśnie, tak jak wam pokazuję teraz te statystyki tych pomp, to widzicie, że największy damage z szarych pomp, bo najczęściej na początku są najsłabsze szare albo zielone jakieś pompki, to najbardziej się opłaca, widzicie, strzelbą dźwigniową właśnie, bo widzicie, ona ma największy damage i największą szybkostrzelność. Jak będziecie w jakimś budynku z chłopem, no to nie ma problemu właśnie takiego, że ona ma dosyć duży celownik, więc jest na bardzo blisko tylko ta pompa. Więc skoro macie dużą szybkostrzelność tej pompy, największą spośród wszystkich, no to możecie sobie po prostu nawet nie trafić jednego strzału, a drugi traficie, bo oddacie go praktycznie zaraz po tym pierwszym. A inne pompy są nieco wolniejsze, więc będziecie mieli problem, jak pierwszego strzału nie traficie. Od razu też bym chciał poruszyć temat pompy ładowanej, no bo zwykłą pompę, strzelbę pompkę, to widzicie, jakie mam statystyki i po prostu jej damage w głowę mnożycie razy jeden kropka siedemdziesiąt pięć czy jeden i trzy czwarte. A pompa ładowana jest dosyć ciekawa, no bo z pompy ładowanej damage bez naładowania w głowę mnożycie razy półtora, tak jakby. Czyli zamiast osiemdziesięciu czterech, które będą w ciało z tej pompy, no to w głowę traficie sto dwadzieścia sześć i tyle samo też traficie z pompy w pełni naładowanej w ciało, ale z pompy w pełni naładowanej w głowę traficie aż ten damage, który trafiacie z naładowaniem w ciało, jeszcze razy półtora musicie go pomnożyć, to nam wtedy daje sto osiemdziesiąt dziewięć damage'a. Ale podsumowując ten wczesny early game w grze, no to najbardziej opłaca się brać strzelbę dźwigniową. Pompa ładowana oraz zwykła pompka nie będą takie złe, ale wydaje mi się, że ta dźwigniowa po prostu w early game wczesnym jest naprawdę bardzo dobra. I w sumie według mnie właśnie na tym early, wczesnym early game kończy się ta świetność tej pompki, no bo już w późniejszym early game i mid game według mnie ta pompa traci na swoim znaczeniu, no bo już wtedy macie zazwyczaj jakąś może niebieską, może nieco lepsza, może nadal słabe, ale po prostu już wtedy nie, nie bijecie się w budynkach aż tak bardzo, trochę dalsze się już strzelacie, więc wtedy ta pompa traci na swoim znaczeniu i wtedy zyskują właśnie pompy ładowana oraz zwykła strzelba pompa. A te bomby dlatego są najlepsze w tym właśnie midgame'ie, no bo po pierwsze właśnie nie bijecie już tyle w budynkach, po drugie w midgame'ie już bardziej się bijecie w postaci właśnie build fightów albo ewentualnie w, po tych build fightach, no to w boksach, które są tak jakby w podstawie tych build fightów się możecie tak też bić. Wtedy jednak w build fightach na pewno skuteczniejsza jest zwykła pompa, a jeszcze bardziej pompa ładowana, no bo pompa ładowana ma najdłuższy dystans z tych pomp, bo posiada najmniejszy celownik. I ma przy okazji największy damage, jak ją odpowiednio naładujecie, ale to musicie odpowiednio wyczuć też moment, żeby ją naładować, co nie jest wcale takie proste, więc tej pompy trzeba po prostu się nauczyć grać. To jest podstawowa rzecz, żeby ją w ogóle brać, bo to jest pompa, którą się najtrudniej obsługuje i to chyba wszyscy wiedzą właściwie. Czyli w build fightach dominują zwykła pompa i pompa ładowana, Ale jak będziecie się już boksować bardziej i mniej się buildfightować właśnie, to wtedy najlepsza pompa będzie zależna od tego, w jaki sposób po prostu gracie. Czy bardziej się wbijacie do boksu, to wtedy raczej ta łokciowa, chyba że macie potężny, potężnego aima i zawsze trafiacie dwusety, no to wtedy już bardziej pompka i ładowana. No to po prostu zależy od indywidualnych preferencji, którą pompę wolicie w, takim, w takiej sytuacji bicia się w boksach. Choć ja bym preferował jednak pompę właśnie ładowaną albo pompkę, bo można z niej strzelać na trochę dłuższy dystans. Jest ona lepsza do pikowania, gdy na przykład ktoś, zobaczycie, ktoś sobie biegnie i chcecie mu tylko dać taką pompę, bo nawet go nie jesteście w stanie skontrolować bez za daleko, to wtedy najlepsze są właśnie ładowane albo zwykła pompka. Według mnie no midgame mamy już omówiony, no to teraz pora przejść właśnie do endgame'u, czyli tej właściwie chyba kluczowej fazy gry w Fortnite zazwyczaj. Kluczowej, kluczowej, co nie, ale jednak trzeba najpierw dojść jakoś do tego endgame'u, więc te wcześniejsze też są dosyć ważne. W endgame'ie już zazwyczaj macie bardzo dobre itemy albo, albo po prostu dobre jakieś, a już nie szare, więc wtedy możecie zobaczyć, bo już teraz wam wyświetlają, jakie mają statystyki złote wersje tych pomp. I możecie zauważyć też, że już nie jest taka duża przewaga pompki dźwigniowej nad zwykłą strzelbą pompką, jednak nadal pompa dźwigniowa ma nieco wyższy damage niż strzelba, niż strzelba ładowana, ale tylko ta nie naładowana, no bo jak już jest naładowana do pełna, to wtedy musimy jej damage pomnożyć razy jeden, jeden i pół, czyli wtedy ten damage będzie sto pięćdziesiąt trzy, czyli już będzie też wyższy niż dźwigniowej. Więc widzicie, że dźwigniowa najmniej się ulepsza złota w stosunku do szarej. To też warto mieć na uwadze, jak sobie wybieracie pompki do gry. Więc w endgame'ie najbardziej opłacalne pompki no to są strzelba ładowana oraz pompka, choć na solo według mnie lepsza jest właśnie pompka, dlatego że po prostu wtedy idziecie i strzelacie do kogoś na przykład z dwóch kratek odległości i tak dalej, przycelowujecie sobie i szybki ten strzał od razu, bo zaraz chłop się zabuduje gdzieś albo coś się boicie. Wtedy pompka ma wyższy damage, jest lepsza po prostu. Ale jak gracie trójki, to wtedy właśnie warto mieć w swoim zespole jedną albo dwie osoby, które mają właśnie strzelbę ładowaną. Wtedy ta osoba, która nie ma tej ładowanej, otwiera tego boksa, kiedy ta strzel-, ta osoba ze strzelbą ładowaną poprosi o otworzenie tego boksa i wtedy ten damage jest ogromny, no jak się naładuje pompę i jeszcze w łeb trafi. I tym sposobem już przechodzimy do podsumowania. Jak do tego momentu odcinek Wam pomógł, no to pamiętajcie o tym, że możecie mnie wesprzeć poprzez wpisanie mojego kodu w sklepie P T A C H U. Wyświetlam teraz jeszcze tabelkę, która pompa ma jaki damage z jakiej odległości. Tutaj to jest dla złotej pompy akurat, ale to możecie sobie do każdej pompy przyrównać praktycznie, znaczy do każdej jakości pompy, bo po prostu wystarczy, że sobie podstawicie damage w ciało i sobie tylko musicie tam pomnożyć w taki sposób, jak tutaj są pomnożone damage z, z głowy do ciała. Wie, wiecie o co mi chodzi, mam nadzieję, jak nie, to napiszcie w komentarzu, to wam wytłumaczę. No i teraz jeszcze tak na szybko analizując tą tabelkę, no to możecie tutaj zauważyć, że z najbliższa widzicie pompa będzie miała taki sam damage z najbliższa, tak jak jesteście tuż przy gościu i tak sami, taki sam damage ma z jednej kratki, więc to akurat nie robi żadnej różnicy. Potem idąc dalej widzimy, że pompa ładowana zmniejsza się dosyć, nie aż tak drastycznie ten damage się zmniejsza, a jednak jak spojrzycie na dźwignię albo na zwykłą pompę, ten damage się zmniejsza dosyć szybko.
I szczególnie to widać w, w pompie dźwigniowej, choć potem już w pompie ten damage jest niższy, ale to wynika po prostu z tego, że już wtedy to zależy od farta, jaki ten damage wejdzie, bo tam wiecie, ile tych kuleczek czerwonych takich, co się pokazuje po strzale, trafi w tego chłopa, to to już nie macie wpływu za bardzo. Celować jak najbardziej w środek człowieka po prostu i będzie, widzicie, to miało jakiś skutek na pewno dosyć skuteczny. Czyli podsumowując cały odcinek, no to warto mieć w swoim trio jakiegoś gościa, który ma charge'a na pewno. I podsumowując moje wybory i moje, moje propozycje dla was do grania, no to w endgame'ie wczesnym najlepsza jest właśnie strzelba dźwigniowa, potem w midgame'ie pompy, które są dominujące, to już według mnie jest pompa ładowana oraz pompka. I tu już możecie sami dokonać wyboru, którą wolicie grać. Jak umiecie grać z ładowanej, to ładowana jest lepsza, a jak, jak nie umiecie grać, no to bierzecie pompkę i się dopiero uczycie grać ładowaną na kreatywie, albo w meczach trenujecie na rękach zwykłych po prostu, albo na każalach, jak tam chcecie. No i w endgame'ie też najlepsza jest też ładowana albo pompka, zależy od waszego stylu gry i od tego, czy umiecie grać ładowaną. Też możecie sami dokonać wyboru, no bo przede wszystkim ważne, żeby wam się dobrze grało tą pompką. Ja wam tylko doradzam tą pompką albo ładowaną. Może nawet niektórzy wolą dźwigniową w endgame'ie, ale jednak jest ona chyba najmniej preferowana, patrząc na jej statystyki. A jakbym miał osobiście powiedzieć, którą ja wybieram strzelbę, no to ja wybieram pompę, no bo gram nią praktycznie od zawsze, od kiedy gram w Fortnite'a, no bo to jest taka najbardziej podstawowa pompa i po prostu nie nauczyłem się grać ładowaną za bardzo i nie przypadam za tą pompką, ale wiem, że jest naprawdę dobra i <laughs> zazwyczaj się boję, gdy chłop jakiś nią gra w meczu zwykłym, bo żeby grać tą pompką, to naprawdę trzeba potrenować i mieć już jakieś doświadczenie i ta pompa jest naprawdę bardzo O P, jak się nią umie odpowiednio grać. Z mojej strony w tym odcinku to było na tyle, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak się spodobał, no to pamiętajcie o subie oraz łapce w górę. Trzymajcie się, no i cześć.